Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszy cieplutki, słoneczny dzionek. Tak jak w pogodzie, w przyrodzie, wszędzie zachodzą zmiany, u mnie też. Zmiany, zmiany, zmiany. Po tym jak pewna firma nie zapłaciła mi faktur, musiałem zamknąć swoją kochaną firemkę. A potem moja żona postanowiła wymienić mnie na lepszy model. No po prostu kuwa życie. Spoko, <laughs> życzę im szczęścia. Wszystkiego nie najlepszego. No, trochę egoista ze mnie. No cóż, trochę prywaty. Ale to nic, ja nie poddaję się, nie zamierzam się poddać życiu. Nie pierwsze, nie ostatnie, zaczynam w końcu od zera. Życie jest piękne i cudowne. A ja nie powiedziałem ostatniego słowa. Musiałem podjąć pewne kroki. No niestety, mój ciągnik nie jest już moim ciągnikiem. Poszedł w dobre ręce. Całkiem możliwe, że będą jeszcze z nim filmy. Przez to wszystko nie miałem czasu na moje hobby. Przestałem programować Arduino, ale wracam do tego. Tak. Opracuję nową wersję EHR-u. Możliwe, że opcjonalnie będzie miał też licznik hektarów. Jeśli ktoś jest zainteresowany, niech zasubskrybuje mój kanał, niech podniesie łapeczkę w górę. Okej? Być może niedługo EHR-y będą w sprzedaży. Bo taki EHR to naprawdę piękna sprawa. Obecnie pracuję na etacie w delegacji, ale jak tylko będę miał wolną chwilę, nagram film, jak EHR działa w tym ciągniczku, który kiedyś posiadałem. W pracach polowych, tak, jak podnosi maszynę, jak można wyregulować, jak wysoko się podniesie maszyna, jak można wyregulować, żeby ustawić, jak maszyna się opuszcza. No, fajne, fajne, naprawdę. I wszystko z jednego przycisku, tak? Jeden guziczek, pług się podnosi, jeden guziczek, pług <laughs> opada. No, piękne, piękne, piękne. W 60, gdzie nie trzeba tej ręki tam za ten fotel tam wkładać i tego, czy w Fergusonie. No w Fergusonie to jeszcze chyba, kurczę, ta pozycja jest mniej wygodna. Tym 255, nie? Bo takim kiedyś jeździłem. <laughs> To wiem. A cudak betoniarkę sobie na razie zostawię. Kiedyś ją dokończę i wybuduję jeszcze swój dom. Swój. Swój, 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 swój. Nie poddaję się. Nie ma rzeczy niemożliwych. Nie ma, nie ma, nie ma. Nie słuchaj, jeżeli ktoś ci mówi, że jesteś nieudacznikiem, czy Bóg wie czym. Nie ma. Nie ma rzeczy niemożliwych. Dokładnie. A na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia. Cześć.